Witam bardzo serdecznie, przejdę od razu do sedna. Filmik będzie opisywał pomysł na to, jak sobie zrobić działającą wajchę kierunkowskazów, a przy okazji jako bonus pokażę, jak podłączyć klakson z nietypowej, kupnej kierownicy do Logitecha i do innych kierownic. Te rozwiązanie nie będzie nawet takim dodatkowym kontrolerem, a nawet będzie działać na zasadzie przypisania klawiszy z klawiatury poprzez Arduino. Zresztą zobaczysz sam, jak to będzie wyglądać. No więc zaczynamy! Na początku oczywiście nastąpiły pewne przymiarki dwóch różnych wajch kierunkowskazów i to, która będzie lepiej się trzymała. Doszedłem do wniosku również, że trzeba zdemontować łopatki, aby w żaden sposób nie przeszkadzało to w graniu i kręceniu kierownicy. Ta kierownica odkręca się kluczem imbusowym, a moda już normalnie krzyżakiem. No i za chwilę będzie pokazane, jak wygląda w środku. O, tak wygląda w środku. Tą płytkę należy oczywiście odkręcić, żeby dostać się do środka, ale nie trzeba jej odpinać, żeby dostać się do łopatek. Łopatki trzymają kilka bocznych śrubek, a sama płytka, co wisi, była przeznaczona do dwóch przycisków i jeden z nich sobie użyjemy do klaksona właśnie. Do tych złączek klaksona podepniemy były przycisk starej kierownicy, którą tutaj widzisz z boku. Jeżeli jakimś cudem masz dokładnie taką samą złączkę, możesz użyć jej, nie niszcząc struktury starej kierownicy. A jak nie masz, to trzeba będzie odciąć albo odlutować od starego przycisku. Do zestawu z kierownicą były dołączone takie złączki z izolacjami. Z racji tego, że będzie tam w tym wale od kierownicy trochę ciasno, izolacja jest tutaj ważna fest. Do tych dwóch złączek, jak widzisz, podlutowałem przewód, który wcześniej był podpięty pod przycisk i tutaj też zakładam izolację, żeby się te złącza w żaden sposób nie stykały, bo w przeciwnym wypadku będą tylko non-stop trąbić klaksonem w grze. No i z podpiętym przyciskiem można z powrotem wkręcić kierownicę. Przewody najlepiej układać w taką spiralkę, żeby bezproblemowo zmieściły się w środku. No i oczywiście po ponownym zamontowaniu kierownicy ustawiamy klakson w grze poprzez wciśnięcie go. Klakson zrobiony, łopatki zdemontowane, no to czas zabrać się za kierunkowskazy. Manetka będzie podłączona do takiego Arduino Nano, które już jest użyte do przełącznika świateł. Jeżeli widziałeś wcześniej mojego shortsa na ten temat, to wiesz, że mam taką manetkę, do której po prostu podkleiłem przełączniki krańcowe, które reagują na przyłączenie manetki i jednocześnie odbijają ją do neutralnego stanu.
Z deka inaczej niż w rzeczywistości, ale wydaje mi się to najprostszym możliwym rozwiązaniem. Kiedyś koncepcja była taka, żeby to podłączyć pod pada i działało, a tym razem będzie to podpięte pod Arduino zgodnie ze schematem i też będzie działało. W samej konstrukcji więc nie musiałem za dużo zmieniać, jedynie co musiałem zrobić, to taki rozgałęziacz masy do Arduino, żeby móc wpiąć następną rzecz, jaką są właśnie te umowne masy z przełączników krańcowych. Oprócz tego przylutowałem sobie takie żeńskie piny, aby można to było włożyć jak wtyczkę do Arduino i do rozgałęźnika masy. Po polutowaniu test zwarć, czy wszystko działa, bo później już nie będzie odwrotu, jak poprzyklejam to wszystko do sim setupu. Zakładam jeszcze izolację wszędzie, gdzie się da i wkładam przewody do środka, a następnie podklejam, tak na razie wstępnie, żeby się wstępnie trzymało. Puste przestrzenie wypełniłem byle czym i zalałem klejem, w tym wypadku takimi organizerami do kabli, które kiedyś kupiłem na Amazonie. Na zdjęciach wyglądały lepiej, a przyszło jak zwykle, ale ze względu na kształt akurat się wpasowały w te małe szparki pomiędzy tą wajchą a obudową, więc się nadały. Popodpinałem przewody do Arduino. No to teraz część programowa. Otwieramy SimHuba i musimy zaprogramować Arduino tak, żeby widział tą naszą podłączoną wajchę jako przyciski, więc otwieramy hardware, a następnie Open, Open Arduino Setup Tool. No i z racji tego, że ja dodaję przyciski, to otwieram wcześniej załadowany schemat do Arduino, który już miałem i chciałbym po prostu dodać tutaj kolejne piny. Więc szukam tutaj takiej opcji jak Additional Buttons i po prostu w dalszym kroku wskazuję piny, które ma sprawdzać, czy coś się zwiera z masą, czy nie. W moim przypadku to będą D osiem i D dziewięć. Dodaję dodatkowe przyciski i ustawiam konkretne piny. Pozostaje tylko zaprogramować, więc wybieram port, zatwierdzam informację, no i wyskoczy mi kolejne okienko, które mi będzie mówić, że Arduino Nano nie będzie działać jako oddzielny kontroler, ale będzie go można ustawić jako przyciski od klawiatury, jak za chwilę zobaczysz. Po skończonej kompilacji zamykamy okienko i przechodzimy do Controls and Events, a następnie do Keyboard Emulation. Tam wybieramy Add Mapping, no i klikamy w wajchę w górę i w dół, jak wybierzemy ten click to configure. No i co, jak mamy waiting for input, no to klikamy, pokaże nam się taka długa nazwa, znaczy się, że jest dobrze. Co jest tutaj naprawdę fajnie pomyślane, to różne scenariusze klikania. W moim przypadku będzie to po prostu pressed, ale jak na przykład robisz ręczny na Arduino i go zaciągasz, to możesz wybrać inną opcję, żeby w pełni odwzorować to, co chcesz osiągnąć. Teraz, aby przypisać symbol z klawiatury, wystarczy kliknąć na te pole i wcisnąć przycisk na klawiaturze.
Robimy dokładnie to samo, tylko że na drugi kierunkowskaz, a następnie sprawdzamy, czy wszystko działa w notatniku. Jak wszystko działa, no to powinny się pojawiać symbole, które wcześniej ustawiłeś właśnie w tym programie. No i adekwatnie tak samo powinieneś móc ustawić te symbole właśnie w grze. I voilà, dwa w jednym. Masz już klakson i manetkę kierunkowskazów. W przyszłości planuję zrobić filmik o ustawieniu kierownicy, bo taka była prośba nieraz. Planuję też zrobić radio, no i klimę na Arduino. Także dziękuję za dzisiaj. Jak będziesz miał jakieś pytania odnośnie Arduino czy programu SimHub, zapraszam do komentarza. W opisie filmu z kolei będziesz miał odnośniki do obręczy kierownicy, co mam, i Arduino, z którego korzystam. Także póki co dziękuję i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pozdrawiam bardzo serdecznie i cześć.